Zmiany magazynka mamy statyczną, taktyczną, dynamiczną, awaryjną, jak zwał, tak zwał. Czyli mamy magazynek, strzelamy, został nam w tylnym położeniu, sprawdzam, wyrzucenie, drugi magazynek, wpinam. Zrzucenie zamka i do strzelania. Szybka, dynamiczna wymiana. To jest właśnie tak zwana czy awaryjna, czy też dynamiczna. Statyczna, taktyczna wymiana to jest taka, że strzelam i ją później będziemy się, znaczy tej drugiej techniki się nauczymy trochę później. Strzelam sobie z broni, pracuję, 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 wracam. Za każdym razem, tak jak mówiłem, po strzelaniu zawsze kontrola zamka, czyli biorę broń tutaj do siebie, kontrola stanu zamka. Teraz widzę, że jest zamknięty, ale powiedzmy, że przeciwnik mi gdzieś tam wbiega do budynku czy coś takiego. Wystrzeliłem ileś sztuk amunicji i muszę wejść na przykład do pomieszczenia. No tak to w najprostszy sposób nam tłumaczono, więc ja tłumaczę w ten sam sposób. Nie wiem ile, powiedzmy, że nie liczyłem w ferworze walki, nie wiem ile, zazwyczaj mniej więcej tam wiemy, ile wystrzeliliśmy, ale do kolejnego pomieszczenia, gdzie może być większa ilość na przykład przeciwników, musimy wejść z pełnym magazynkiem. Magazynek bierzemy wtedy w ten sposób, ale to na razie to Ci tylko pokazuję poglądowo, bo na razie się będziemy dynamiki uczyć, później statykę. Magazynek, magazynek i teraz tu nawet mi zostały sztuki. Sztuka jest w zamku cały czas, bo zamek jest zamknięty.
Można oddać strzał.
Wkładam pełny magazynek, ten chowam z powrotem i dopiero mogę się przemieszczać i nie trzeba przeładowywać, bo jest cały czas w komorze.
I nie trzeba przeładowywać.
I można się, jeżeli masz czas oczywiście, to możesz sobie, wiesz, sprawdzić, czy jest, tak?
Cofnąć.
Czy jest w komorze. Tak na wielu filmach amerykańskich, później wielu naszych też to przejęło, że bez przerwy, wiesz, załadował, przeładował i co chwila sprawdza, czy ma w komorze. No dobrze, tylko później zazwyczaj trzeba właśnie to robić i to tak, wiesz, ostukują, obijają tą broń, nie wiem po co.
Czas, to wszystko czas jest.
Jest zamknięta komora, jest nabój w komorze. Jakby było zacięcie, raczej byłoby widać. Jeżeli nastąpi niewypał, to jest co innego, tak?